No, nie chodzi o kupy, chodzi o życie ludzi. Na to do społeczeństwa. Chleb mamy duży, jak pierdyknie, to wszystko rozwali. A nie chodzi o drzewa jakie piękne. No to, panowie, nie ma rady. Trzeba poczekać godzinkę, może to saper już jest w drodze. Już wyjeżdżają z Bielska. Może na końcu, nawet krótko. No może coś się da rady. No i odbierają. No ląda. No, nie ma zasięgu sieci. Nie tam, nie wiem, co
Poszukamy załączników.
musimy dzwonić, tak. Zasięg sieci cholera. Satelit dobry nie ma. No cholera, ja.
Trzymaj.
No chyba już będzie jechał ten statek. No i tak jest! Śmigłowcem chyba dojechali, normalnie. No, to co? Trzeba chwilę poczekać, tam się pytali, jak to długo potrwa rozminowanie. No, ale to znajdzie, to nie profesory. Już szukaj, miny, zobaczymy, ile miejsca idziemy.
O kurwa!
Kolejno gotowi do całej długości od miny. Alkaida rozłożyła. Trzeba znaleźć jak najszybciej.
Ale Łukasz wymyślił.
O, jedną już mamy, Nikola. Jedną już mamy. O, kolego, to rozłożyć więcej, szukaj więcej mi. Szukaj więcej mi. Nie wiem. Szukamy, szukamy. Druga mina już jest. Jeszcze są miny gdzieś.
Żaden.
Było zwyczajnie więcej min było. Mamy kolejne miny. Szukaj, szukaj, po co ludzie są? Chyba to jest państwo i młodzi. Tak jest!
Pip, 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 pip.
Szukaj, wytrwalej, szukaj, szukaj. Ja wszystkie miny jakie tutaj.
Muszą być jeszcze jakieś.
Dobra, za zasiekami, tam głównie mówili o zasiekach mówili, że tam miny mówili. Drugi pluton przyjeżdża, czy nie?
Artur! Artur, nagraj wszystko.
Sierżancie, jak tam jest drugim plutonem? Nie dojedzie. No to z to nam długo zejdzie do rozminowania tego. A tam jeszcze jest kawał drogi do rozminowania. Pod same dole to będzie tam miny. No to ja wiem, nie ile było ostatnio. Słyszałem o 5. Ale ile znajdzie sierżant, to ja nie wiem. Sierżancie, jak ten twój człowiek dobrze szuka, czy nie bardzo?
To jest najlepszy człowiek.
Ale nie mamy, drugiego nie mamy człowieka, żeby pomóc. No nie, Czym wiezie? No, wie pan. Afganistan, Irak, Syria i te inne sprawy. Nie poradzi się.
Tylko jeden jest.
Tylko jeden jest. Zostawcie nam postać. Tak tu pierdolnie, to w ogóle nie będziemy mieli. To co zrobić? To nie ma tych ludzi. Szukaj, muszą.
Szukaj, szukaj.
Podreguluj wykrywacz. Podreguluj, tak, tak, reguluj tam wykrywacz. O, szukaj, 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 szukaj. Tak, tak, tak. No i mamy minę kolejną. Dobra, szukaj. Poczekajcie, dalej pan to zdjęcie, bo miałem no, kurde, to tutaj musimy.
Ale myślę, my się zbudowali, żeby sobie.
Tak, to wytrwały tutaj. No, a ile chyba takiego? Tak. No i znaleźliśmy, teren rozminowany. Zaprosiłbym panią młodą jeszcze na sekundkę. Chciałbym pożyczyć.
Pożyczył.
Tak,
Nie? Też, kurwa. My też, kurwa, mówiliśmy.
Dzień i w nocy, to się najbardziej, żeby się nie nudziło.
Janek, idziesz, idziesz? No to pana.